Rzecz stała się niesłychana.
Nie słyszę.
Siemanderko, patrzcie. Antyczna kobieta.
To jest ta pierwsza, pierwotna matrona, która została odnaleziona oczywiście przez wujka.
Oczywiście, że tak.
Drugi raz w życiu widzę coś takiego.
Drugi raz być, dokładnie.
Czy ciebie te anomalie, wujku, prześladują?
Słuchajcie, wujek czego się nie dotknie, to wszystko się rozmnaża.
<laughs> Nawet jabłka.
Nawet jabłka się mnożą.
Przez pączkowanie.
Nawet się mnożą.
Paso.
To są, jeszcze brakuje tylko trzeciego bliźniaka.
Paso. No tak.
Wujek co dotknie, to się zrasta. <laughs> Kiedyś jak Sylwana dotknął, to mu się nogi zrosły.
Nie mógł chodzić.
Nie, jak syrena chodził.
Chodzi tak. No. Jak płet ponura.
<laughs> Jak płetwal błękitnonosy. <laughs> Nie, no co tu się dzieje po prostu. Kolejny, drugi raz w życiu widzę zaroślaka.
Pięknie, pięknie.
Teleexpress, ekstra.
Czyli to jest ta pierwotna kobieta, matka ludzi, matka wszystkich matek.
Wszystkich matek.
Matka Teresa z Kalkuty.
<laughs> Dobra, kładziemy tutaj.
Ona jest z Afryki.
Dzień trzeci yy, rwania jabłek.
Matka Teresa z Kalkuty.
Wujek to jest,
Także wujek
Władek, Władek może byś tak ruszył trochę do przodu.
patrzcie.
nie, bo z tyłu trzeba jeszcze oberwać.
O matko bosko.